Witajcie, drogie panny, to jest czytanie dla Was na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Bardzo dziękuję Wam, moi stali bywalcy, za Waszą obecność, za Wasze wsparcie emocjonalne i nie tylko w postaci lajków i komentarzy i dzieleniem się filmami z innymi. Nowe osoby witam serdecznie. Zapraszam, rozgoście się w tej przestrzeni, bawcie się dobrze, rozwijajcie, uczcie się, podnoście swoje wibracje, żyjcie pięknie. Panna. Energia ogólna na ten miesiąc. Dziewięć buław. Co odchodzi do przeszłości? Pięć kielichów. Wspaniale. Co macie w głowie, w sercu? Eremita. Co macie w podstawie tego czytania? Kochankowie. Wasza energia w tym miesiącu. Cztery kielichy. Co przychodzi tutaj z zewnątrz? Trzy pentakle. Najbliższa przyszłość. Sześć mieczy. Wskazówka bądź rada, koło fortuny i diabeł. Jeszcze tu sobie dopowiem jedną kartę. Dobra, zobaczmy w takim razie, co mamy na wyniku. Cztery pentakle i pięć mieczy. Dobra, co mamy tu na wyzwaniu dla Was? Paź kielichów. Dobra. Informacja od Waszej duszy, Waszego wyższego ja lub od wyższych energii. Co one chcą Wam dodatkowo powiedzieć? No nie wierzę, złodziejka snów. Po raz trzeci wychodzi ta karta. Może jeszcze jedną wezmę, bo to aż cerowanie zasłony. Dobra. Mapa dla Was, tło lutego. Jaki kierunek obierze sobie ten luty? Nauka. No dobra, to co my tutaj mamy? Kochani, energia ogólna lutego, dziewięć buław. Zmęczony wojownik. Zmęczeni będziecie trudami swoich działań, prób przeforsowania czegoś i ciągle coś idzie z taką czkawką, tak? Coś rusza do przodu, za chwilę coś się cofa, albo nie dzieje się nic.
W tej karcie jest oczywiście prośba, żebyście się nie poddawali, żebyście wierzyli w to, co robicie, że to ma sens, że do ukończenia tej sprawy brakuje naprawdę już niewiele, że warto sobie chwilę odpocząć, zweryfikować swoje plany, popatrzeć, gdzie mogą być ewentualne błędy lub okoliczności, które mogą Wam szybciej pomóc rozwiązać pewne, pewne problemy, tak, z którymi się zmagacie. Fajnie, że do przyszłości odchodzi jakieś pięć kielichów, jakiś smutek, żal, depresja. W miesiącu lutym wy jesteście w swoim sercu, w swojej duszy, w swojej własnej energii, tak? Czyli siedzicie, rozmyślacie, patrzycie na swoje życie z perspektywy szukania nowych rozwiązań, przeglądacie te lekcje, które przeszliście. To jest ogromna wewnętrzna mądrość duchowa, która Wam przyświeca, która pozwala odnaleźć właściwą ścieżkę do rozwiązań tego, nad czym się zastanawiacie. W podstawie macie kochanków. Dla niektórych jest to oczywiście miłość, dla niektórych jest to podstawą waszego działania, tak? Jakieś pojednanie z kimś, kogo kochacie. Może ktoś was wspiera, kto was kocha, może wy czujecie wsparcie od tej, od tej osoby, może w ogóle toczycie jakieś boje emocjonalne i, i właśnie o to chodzi w tych dziewięciu buławach, że jest ta miłość w tle, tak, jest ta miłość w podstawie, ale ciężko wam się z tym wszystkim uporać. Są jakieś przeszkody, są jakieś właśnie takie przestoje, które was zmęczyły już w tym, w tych bojach <laughs> miłosnych. Do przyszłości najbliższej idzie bardzo piękna karta sześciu mieczy, czyli kochani, wychodzimy z marazmu, wychodzimy z burzliwych wód na spokojne wody, idziemy ku światłu, ku rozwiązaniom. Być może dla niektórych to jest krótka podróż też, taka w celach rekonwalescencji i wypoczynku. Wy jesteście w energii czterech kielichów, czyli takiej energii dosyć roszczeniowej i stagnacyjnej, tak? Popatrzcie na te dwie karty, na, tych, na twarze tego, tego wojownika z dziewięciu buław i energię tej dziewczyny przy tych czterech kielichach. Głowa jest spuszczona, jest rezygnacja, jest zmęczenie, jest yy, niezrozumienie, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Szukanie przyczyny, ale szukanie przyczyny w przeszłości, w przeszłych sprawach. A tutaj przyszłość oferuje Wam już nowe możliwości. Wy ich nie dostrzegacie, bo jesteście skupieni na tym, co jest tutaj na dole, tak? To jest pewna roszczeniowość i tu jest na pewno prośba o lekcję wdzięczności, o to, żeby dostrzegać to, co jest piękne w Waszym życiu, o to, co już osiągnęliście.
O to, żeby to celebrować, o to, żeby za to dziękować, bo to jest ogromna brama obfitości, która może Wam ten stupor właśnie przerwać. Z zewnątrz idą bardzo piękne o, o, energie współpracy, być może w jakimś zespole, y, z którym pracujecie, lub ktoś będzie chciał z Wami współpracować w jakiejś sprawie, więc nie będziecie tutaj sami, tak? Na pewno jest tutaj jakieś polepszenie sytuacji, jakieś, jakieś no szansa na to, żeby, żeby poprawić swoją sytuację, to na pewno. Co macie do przerobienia? Bądźcie bardziej otwarci na to, co przynosi e, wszechświat, na niespodzianki. Bądźcie bardziej radośni, bądźcie bardziej... Yy, yy, patrzcie na życie troszeczkę oczami dziecka, a nie osoby starej, zmęczonej doświadczeniami, przybitej, tak, i wiecznie opowiadającej te same historie, że yy, ja to przeżyłem takie trudne chwile i, i, i rozpamiętywanie ich. To macie w tej złodziejce snów właśnie. To jest powtarzanie, że ja mam w swoich doświadczeniach bardzo trudne, przykre rzeczy, a zapominacie o tym, że czas mija. Wy już zbiera, zebraliście różne doświadczenia, które spowodowały, że jesteście już naprawdę innym człowiekiem niż tym, z którego wyrosli, wyrośliście. To już jest przeszłość. Te przykre sprawy to już jest przeszłość. Bądźcie bardziej radośni, bardziej otwarci, bardziej skłonni do flirtów, do randek, do rozmów z, z osobami, które wam to proponują, tak? Otwórzcie się też na to, co nowe, na to, co szczególnie emocjonalnie. Okej, w Radzie mamy koło fortuny, oto ci sprzyja, być może też w jakichś sprawach zawodowych lub w podróżach. Mamy tutaj rydwan, który prze do przodu po sukces. Jest tutaj ogromny ładunek energetyczny diabła, który po prostu mówi wóz albo przewóz, tak? To jest energia takiego instynktu samozachowawczego, gdzie po prostu musimy przeżyć za wszelką cenę i wydobywamy się z, naprawdę z bardzo różnych okoliczności w sposób nieprawdopodobny. Wydobywamy takie energię siły, żeby przebrnąć i właśnie stać się zwycięzcą w jakiejś, w jakiejś dziedzinie, w jakimś temacie. I tu macie na wyjściu bardzo ładne energie właśnie takiego bezpieczeństwa finansowego, spokoju, zawalczenia o siebie za wszelką cenę. <clears throat> Uważajcie też tutaj trochę na kłótnie, na spory, na to, żeby nie wzniecać niepotrzebnych sytuacji, które będą miały później przykre konsekwencje. Szczególnie uważajcie na słowa. Dobra, ja sobie oczywiście dopowiem tutaj jeszcze co do niektórych kart. Co tutaj miłość w tej podstawie dla Was znaczy, kochankowie. O, kochankowie i diabeł. No to jeszcze jedną kartę poprosimy.
No tak, myślę, że tutaj niektóre panny walczą z uczuciem, walczą z jakąś toksyną. Uważają, że ich związek, ich miłość, ich relacja jest po prostu toksyczna i że należy ją zwalczać za wszelką cenę, zależy, należy po prostu chronić siebie. W związku z tym wolicie się odseparować w sercu i, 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 i w głowie i realnie, wycofać się, bo nie jesteście w stanie dłużej tego znieść, tak? Zmęczeni jesteście kłótniami, bojami, dyskusjami. Macie już tego wszystkiego serdecznie dość. Chcecie być szczęśliwi sami ze sobą i w swoim świecie, i w swoim raju. Jeżeli ktoś jest w małżeństwie, które jest po prostu w toksycznych relacjach, absolutnie toksycznych, to po prostu już zaczynacie powoli myśleć, czy nie, nie odseparować się definitywnie i nie zostać singlem, tak? I nie żyć w swoim świecie samemu po prostu, że to jest o wiele wygodniejsze i lepsze dla was w tej sytuacji. Co oznacza sześć mieczy? Odzyskujecie swoje poczucie własnej wartości, odzyskujecie swoją moc. Jest tu jakaś regeneracja też fizyczna, zdrowotna. To jest informacja co dla niektórych. Cztery kielichy, wasza energia i sprawiedliwość. Mhm. Być może wy oczekujecie jakiejś sprawy, kochani, rozwiązania jakiejś sprawy sądowej, urzędowej i w związku z tym jesteście właśnie w takiej energii dosyć stagnacyjnej. Patrzycie na to, co już było z, ze strony tych sądów, rządów i tak dalej, umów i dekretów i nie bardzo ufacie i wierzycie, że coś z tego nowego może wyniknąć dobrego dla was. W związku z tym no, jesteście roszczeniowi też do spraw sądowych, do tych, do tych sędziów, adwokatów, no wszystkiego, co się z tym wiąże. Ale myślę, że nie ma się tutaj co martwić, kochani, bo akurat w tym momencie, jeżeli was niepokoją te sprawy, one się powinny dla was rozwiązać pozytywnie. Mamy tutaj Królową Kielichów, która jest otwarta na wasze, na wasze problemy, otwarta na wasze prośby, otwarta na wasze y, roszczenia, więc y, bądźcie pełni nadziei. No i macie tu w tej karcie, nie, nie traćcie nadziei, zawalczcie też o siebie, nie, nie siadajcie na, na, na tyłku i zrezygnowani, tylko bierzcie sprawy w swoje ręce, bo warto o coś powalczyć jeszcze tak naprawdę do końca, tak? Dobra, co my tutaj mamy w radzie? Co to oznacza? Te koło fortuny i diabeł i rydwan. Czy to była dobra interpretacja? Okej.
Takie mam wrażenie, że może jakieś okoliczności będą sprzyjały temu, żeby się od tego toksycznej, tej toksycznej osoby, toksycznego związku uwolnić w jakiś sposób poprzez przemieszczanie, albo zmianę mieszkania, albo zmianę domu, albo zmianę w ogóle kraju. No, to jest decyzja przez Was do podjęcia, ale na pewno jest taka szansa i warto jej się przyjrzeć, tak? Cztery pentakle i yy, pięć mieczy. No to może mogą przyjść jakieś przeprosiny, mogą przyjść jakieś informacje, które przyniosą ci spokój taki emocjonalny. Być może od kogoś, kogo kochasz, od kochanka, od adoratora. Ktoś tu może bardzo ci poprawić twój stan emocjonalny, tak? Ewidentnie. No dobra, to sprawdźmy jeszcze, co mamy tutaj w mapie. Nauka. Mamy tutaj taką piękną dziewczynę, która ma otwartą księgę. Z tej księgi wyskakuje jakiś elfik, tak? Mamy czaplę, która jest symbolem mądrości, doświadczenia, wiedzy. I co mamy w przekazie tej karty? Życie pełne jest lekcji. Bądź pilnym uczniem. A mądrość nabywamy wtedy, kiedy aktywnie uczestniczymy w naszym życiu, tak? Zbieramy pewne doświadczenia, wyciągamy odpowiednie lekcje z tych doświadczeń i ta karta sugeruje, że prawdopodobnie, droga panno, nie posiadasz wystarczającej wiedzy na temat tego, czego szukasz lub kierunku, który obierasz. E, lub y, nadszedł czas, żebyś poszedł do szkoły, porozmawiał z osobą, która może więcej wiedzieć niż ty. Może powinnaś się doradzić kogoś, poprosić o radę kogoś, tak? E, żebyś znalazł właściwego nauczyciela i właściwy kurs, bo to ci pomoże zrozumieć, e, jaki kolejny krok powinieneś w danej sytuacji wykonać, tak? Czas też na zmianę poglądów, droga panno. I, na, i czas, żeby się nauczyć te poglądy zmieniać. E, to macie tutaj w tej złodziejce snów. Tu są stare schematy, którymi się karmicie i którym nie pozwalacie dojść do słowa nowym doświadczeniom, które już zbieracie w tej chwili, tak? Mm.
Warto sobie powtarzać w tej sytuacji, w której jesteście. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem jeszcze, ale szukam tej wiedzy i szukam tych rozwiązań i szukam osób, które będą mi pomocne. I szukam yy, wiadomości, które mogą pomóc mi rozwiązać daną sytuację, tak? Cerowanie zasłony. Mamy tutaj wybaczenie. No kochani, tu chodzi o przeprosiny. Ewidentnie, tu chodzi o przeprosiny, o wybaczenie, o to, żeby ponownie scalić dwie połówki ze sobą, tak? Co może nam w tym ewentualnie pomóc? Zadośćuczynienie, uświadomienie sobie naszej jedności z kimś. W tej karcie jest też informacja, że nie zawsze pamiętamy, że to, co czynimy komuś innemu, jednocześnie czynimy też samemu sobie, tak? Samego siebie oczerniamy, oczerniając innych lub yy, no, karając innych w jakiś sposób, manipulując innymi. Kiedy szarpiemy zasłonę z powodu lęku, złości, zazdrości czy urazy, kiedy manipulujemy innymi, nadużywamy swojej władzy lub pozwalamy, by czyjeś działania nas pomniejszały, powodujemy powstanie ran odczuwanych przez wiele osób, nie tylko tych, z którymi jesteśmy w bezpośredniej relacji. I teraz ważne, żeby zbadać te miejsca, te okoliczności, te osoby, którymi wyrządziliśmy krzywdę, tak? I nieważne, po której stronie się znajdujesz, ważne, żebyś wziął odpowiedzialność za zasklepienie tego rozdarcia, wprowadzając miłość, współczucie, uważne słuchanie i obecność w obszary, w których brakuje właśnie balansu, harmonii, a widać, że brakuje tutaj bardzo wokół ciebie, szczególnie jeżeli chodzi o twoje związki, o twoje relacje emocjonalne. Jest potrzebne uzdrawianie, wybaczanie, naprawianie tego, co źle działa w świecie. To przyjemna i bardzo potrzebna deklaracja też wolności dla ciebie, droga panno, tak? No dobra, to wszystko dla was. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Życzę wytrwałości i życzę mm, wiary i nadziei w to, że to wszystko się naprawdę uda rozwiązać, bo się uda. Trzeba tylko zdobyć odpowiednią wiedzę lub poradzić się osób, które po prostu mają wiedzę na ten temat. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnych czytaniach.